Historyczno-kulturowo-przyrodniczy szlak wokół Tatr. Za pięknymi, czystymi rzekami, gdzieś pomiędzy polami usłanymi kwiatami i zbożami, za lasami świerkowymi i sosnowymi. Tak wypadało rozpocząć tę opowieść o rowerowym szlaku wokół Tatr, który prowadzi nas przez bajeczne, urokliwe, pełne historii, kultury i przyrody krainy Podhale, Orawa, Liptów i Spisz, leżące u stóp Tatr. Do wczoraj nieznane, nieodkryte. Dzisiaj połączone drogą rowerową i współpracą partnerów pogranicza Polski i Słowacji. Nasza rowerowa podróż przebiegnie zarówno wśród zabytków tych ziem, jak i atrakcji turystycznych. A to wszystko wokół wyniosłych i dumnych szczytów najwyższego pasma łańcuchu Karpat, Tatr. Jak to możliwe, że powstało tak ogromne transgraniczne przedsięwzięcie? To dzięki wspólnemu zaangażowaniu trzynastu partnerów złączonych jednym euroregionem – Tatry. Miasto Nowy Targ. Gmina Szaflary. Gmina Nowy Targ. Gmina Czarny Dunajec. Mesto Trstena. Obec Sucha Hora. Obec Chladowka. Obec Liesek. Obec Niźna.
Mesto Liptovsky Mikuláš. Mesto Kezmarok. Obec Vrbov. Obec Huncovce. Historyczno-kulturowo-przyrodniczy szlak wokół Tatr to szlak rowerowy, który swoją infrastrukturą łączy obszary o unikatowych walorach przyrodniczych, rozciągające się wokół objętego ochroną polskiego i słowackiego Tatrzańskiego Parku Narodowego oraz przynależące do Światowej Sieci Rezerwatów Biosfery UNESCO. Rzeka Dunajec będzie towarzyszem naszej rowerowej podróży po polskiej stronie. Rezerwat Bór na Czerwonem, leżący wśród torfowisk wysokich jesienią, tworzy malowniczy brunatno-czerwony krajobraz. Niczym złoto pod ziemią, ukryty przed naszymi oczami jest rezerwat Skałka Rogoźnicka. Perełka Światowej Listy Dziedzictwa Geologicznego UNESCO, mieniąca się czerwienią i różem skały muszlowca. Choć nasza podróż przebiega wokół Tatr, natura łaskawie sama wytyczyła nam szlak po łagodnym, równinnym terenie Kotliny Orawsko-Nowotarskiej. Tu też stworzyła unikatowe na skalę całej Europy warunki do wykształcenia torfowisk orawsko-nowotarskich. Te liczące blisko dziesięć tysięcy lat spuścizny gromadzą obfite złoża torfu oraz rzadkie gatunki flory i fauny. Przed dalszą podróżą ścieżką rowerową warto zasiąść w zabytkowej kolejce i zatopić się w zieleni i ciszy borów i lasów, łącząc się z naturą.
To właśnie te naturalne bogactwo pogranicza ziem Polski i Słowacji, harmonia krajobrazu z bytem ludzkim zachęca nas do odwiedzenia tego urokliwego regionu. Wcześniej znany głównie dzięki większym miastom tego regionu i stale rozwijającym się ośrodkom wczasowym i sportowym, dzisiaj miejsce na nowo odkrywane. To bogactwo przyrody, wieki tradycji, kultury i historii. Dzięki bliższemu poznaniu zauważymy, jak przyroda kształtowała ten krajobraz, a mieszkańcy tych ziem z pełnym szacunkiem i tradycjami łączyli się swoim życiem z tym, co ich otaczało, tworząc obecną kulturę Podhala. Różnorodność tych ziem łatwo dostrzec, pokonując kolejny kilometr naszej podróży wokół Tatr. Po pokonaniu granicy państwa polskiego bratnia Słowacja ukazuje nam obraz bogaty w naturalne i sztuczne zlewnie. Te rozległe zwierciadła wód cudownie kontrastują z wysokimi szczytami Tatr czy nieodległą, górującą majestatycznie na horyzoncie nad Jeziorem Orawskim Babią Górą. Pierwszą dostrzegalną różnicę sposobu bytowania mieszkańców południowej części łańcucha Karpat obserwujemy w sposobie uprawiania ziemi. Jednolite, duże powierzchnie oddalone od innych zabudowań, które przecina jedynie nasz rowerowy szlak i kilka polnych dróg, to wykwintny deser dla spragnionych przyrody podróżników. Na Słowacji naszym towarzyszem podróży stają się rzeki Orawa, Orawica i Wag. To wokół nich kształtowało się życie mieszkańców tego regionu. Nasza droga rowerowa pozwoli nam lepiej poznać te zakątki i udostępni różne atrakcje powstałe przy tych rzekach.
Mieszkańcy Orawy, Spisza, Liptowa zadbali, aby każdy, kto dotrze na tę ziemię, mógł się zatrzymać tutaj dłużej. Z myślą o najmłodszych turystach i ich rodzinach wybudowano bogate w atrakcje akwaparki i baseny termalne. Tych zresztą nie brakuje też po polskiej stronie. Jak widać, natura równo obdzieliła swoimi dobrociami te urokliwe zakątki. Nasza wspólna podróż po krainach ścielących się u podnóża Tatr biegnie coraz dalej na południe. Krajobraz, jaki możemy tu dostrzec, coraz bardziej odkrywa piękno górskich szczytów, które niczym nie przesłonięte wypiętrzają się gdzieś na skraju horyzontu. Mamy wrażenie, że już za kolejnym zakrętem czy też niewielkim wzniesieniem dojedziemy pod same ich podnóża. To wrażenie potęguje się z każdym kilometrem, ponieważ im bardziej na południe, tym wyższe szczyty gór ukazują się naszym oczom. Podhale jest miejscem bogatym w obiekty sakralne. Górale słyną ze swojej pobożności i tradycji opartej o wiarę. Dowodem tego jest bogactwo obiektów sakralnych ściśle związanych z krajobrazem i historią Podhala. Zaliczany do grupy drewnianych, gotyckich kościołów podhalańskich modrzewiowy kościółek świętej Anny czy też kościół świętej Katarzyny. Ufundowany przez Kazimierza Wielkiego jest on najstarszą budowlą w mieście. Nieopodal Nowego Targu we wsi Szaflary możemy podziwiać piękny kościół świętego Andrzeja Apostoła, wybudowany w tysiąc osiemset dziesiątym roku na miejscu zniszczonego w pożarze kościółka z czternastego wieku. Naszym kierunkowskazem jest wysoki na dziesięć metrów metalowy krzyż na wzgórzu Ranisberg, upamiętniający dzieje Polski i zwycięską bitwę pod Grunwaldem. Chyba najcenniejszym obiektem sakralnym, którego nie można pominąć, jest sanktuarium Matki Bożej Królowej Podhala w Ludźmierzu. W jego wnętrzu umieszczono łaskami słynącą figurę Matki Boskiej, nazwanej Gaździną Podhala.
Od połowy szesnastego wieku Podhale stało się bogatsze o osadę Czarny Dunajec. To wieś, która od początku istnienia była przykładem rozkwitu i głównym ośrodkiem handlowym, a na początku dwudziestego wieku miała nawet status miasteczka. Do dzisiaj możemy podziwiać żywy skansen, wieś Chochołów. Ze swoją tradycyjną zabudową drewnianą oraz pięknym zabytkowym kościołem świętego Jacka jest perłą podhalańskiej tradycji i kultury. Jest też ostatnią miejscowością po polskiej stronie na naszej drodze wokół Tatr. Po przekroczeniu granicy państwa w magicznej oprawie bajkowych widoków odkrywamy historię słowackiej Orawy. Miasto Trstena ze swoim zabytkowym czternastowiecznym rynkiem, głównym miejscem traktu handlowego z Polski i składem soli. Tuż nieopodal uwagę przyciąga piękny czternastowieczny kościół świętego Marcina, gdzie poza jego barokowym wnętrzem możemy podziwiać nadal pracujący mechanizm zegarowy. Przygraniczna rolnicza wieś Sucha Góra zachwyca budownictwem orawskim z silnymi wpływami podhalańskimi. W dziewiętnastym wieku dotarła tu linia kolejowa z Królewian, która pięć lat później połączona została nową linią kolejową z Nowym Targiem. Głodówka, której nazwa pochodzi od nazwiska sołtysa zapamiętanego jako rozbójnika, zaprasza do podziwiania pięknego barokowego kościoła Wniebowzięcia Panny Marii z dziewiętnastego wieku. Kontynuując podróż, docieramy do Liesku, liczącego prawie trzy tysiące mieszkańców, gdzie centrum wsi zdobi kościół świętego Michała Archanioła z dziewiętnastego wieku. Połączenie klasycznego neobaroku z nowoczesnym funkcjonalizmem. W dolinie rzeki Orawy od czternastego wieku zachwyca Niżna, miejscowość owiana legendami i zabytkami, które podkreślają jej handlową historię na szlaku prowadzącym z Węgier do Polski. Jedna z legend głosi, że raz na siedemdziesiąt siedem lat można usłyszeć ze szczytu wzgórza śpiew i muzykę dawnego grodu, który zapadł się pod skałami za sprawą przekleństwa. Niedaleko Niżnej, w pobliżu orawskiej gminy Podbiel, znajdziemy niespotykany zabytek techniczny Hutę Franciszka.
Zbudowano ją w tysiąc osiemset trzydziestym szóstym roku. W jednym z najpiękniejszych regionów Słowacji leży Liptowski Mikulasz. To miasto położone w sercu Kotliny Liptowskiej ma swoją historię sięgającą dziewiątego i dziesiątego wieku. Muzeum imienia Janka Krala, romantycznego poety, dawna synagoga z secesyjnym wnętrzem, kościół świętego Piotra z Alkantary i klasztor Franciszków. To zaledwie namiastka bogatej historii tego miasta. W dorzeczu Górnego Popradu w historycznej krainie o nazwie Spisz odwiedzamy Kieżmark. Historia Kieżmarku sięga czasów prehistorycznych. Średniowieczny Kieżmark powstał w miejscu trzech wczesnosłowiańskich osad. W samym centrum miasta usytuowany jest majestatyczny, warowny Kieżmarski Zamek. Jedyny w całości zachowany zamek na Spiszu. Zabytkowy rezerwat miejski tworzą liczne świątynie katolickie i protestanckie w dobrze zachowanym układzie urbanistycznym miasta i pobliżu domów mieszczańskich z różnych epok. Vrbov, wieś położona w dolinie Wierzbowskiego Potoku, zachwyca świątynią świętego Serwacego, w pobliżu której znajduje się piękna renesansowa dzwonnica i statua z figurą Panny Marii. Naszą historyczną podróż kończymy relaksującą kąpielą w basenach termalnych, zasilanych wodami słynącymi z ich leczniczych właściwości, należącymi do największej atrakcji wsi. Historyczno-kulturowo-przyrodniczy szlak wokół Tatr to strategiczny projekt Euroregionu Tatry. Dawniej szlak kolei łączącej Polskę i Austrię, dzisiaj szlak rowerowy łączący regiony, historię, piękno i tradycje ziem leżących u podnóża Tatr. To blisko sto kilometrów tras prowadzących do unikatowych miejsc. To infrastruktura umożliwiająca odbycie podróży wokół Tatr z miejscami do odpoczynku i relaksu, parkingiem, tablicami informacyjnymi, zaprojektowana od początku do końca z myślą o jej użytkownikach.
Samodzielna droga rowerowa to gwarancja bezpiecznej podróży. Bliskość natury, cisza, udostępnione unikatowe miejsca, wspaniałe krajobrazy, zabytki kultury. To wszystko sprawia, że nasz szlak wokół Tatr stał się najpiękniejszą atrakcją tego regionu. Teraz trzeba go tylko bliżej poznać. Zapraszamy!